George, musisz założyć czapeczkę. Czemu? Foliowe czapeczki działają jak tarcza, chroniąc nasz mózg przed szkodą. Chodź, czar. Zaraz, a wy dokąd? Do, litla, do litla. Peppa i George znaleźli małka kałużę z łajnem. <śle> <śle> Pepo George! Chodźcie już! Dobra, liczę do trzech. Kurde, zapomniałem, że nie umiem liczyć. Och, George! Co ty brałeś? Że niby ja? Ależ nic. O, biedny George! A co, ma być bogaty? <śmienny> biedny George! Spokojnie, wezwę doktora niedźwiedzia. Co? Nie. Halo! Nie. Człowieku, oczy się ode mnie. Nie. Człowieku, czy Ty normalny, czy walnięty? Nie. Dobra, Nara! Czy teraz, George? Nie. <grym> Pójdzie do... Nie. Nie. Co się tu dzieje? Biedny George! Idziemy prosto do łóżka. Musisz troszkę poleżeć. A za spalany skubi... premium luzem masz 50% taniej 3,49 za kilogram. A za skubi chrupkę? Co ty? Ja ja sobie robisz? W takim razie nie pozostawiasz mi wyboru.